Tychy Cup dwa tysiące czternaście to piętnasta jubileuszowa jego odsłona, w której bierze udział blisko osiemdziesiąt zespołów i ponad tysiąc zawodników i zawodniczek z całej południowej Polski. Organizatorami są Akademia Piłki Nożnej G K S Tychy, Chrzciciel Tychy przy współpracy Mosiru w Tychach. Piękna zabawa, piękne sportowe emocje i zasady fair play. Jeżeli nie byłeś jeszcze naszym uczestnikiem, nie byłeś na naszym turnieju, zapraszamy Cię na kolejny turniej już za rok.